Siemanko, siemanko. Dzisiaj wraz z Anilą pokażemy wam, co wam pokażemy?
Cyferki.
Pokażemy wam cyferki. Więc jaka jest pierwsza cyferka, Anila?
0.
Świetnie, to teraz musimy zbudować 0. To będzie chyba jakoś tak. Co myślisz, Anila? Czy to jest 0?
Świetnie.
Jaki to ma kolor?
Czerwony.
Świetnie. Więc tak wygląda 0. Pierwsza cyfra w cyfrowni. Okej, co jest następne?
1.
Tak, dobrze. To cyferka 1. Czy poszła Anila? Nikt tego nie wie.
To przecież ja cię widzę.
Więc budujemy jedyneczkę. Może mogłabyś coś pomóc, a nie tylko patrzysz.
Lepiej nie. Dobrze ci idzie.
Jak?
Piękna pomarańczowa jedynka.
Świetnie.
Fajnie wygląda.
Pięknie. Okej.
Co ty robisz?
Co teraz?
No czemu ta jedynka jest taka mała, a zero było takie wielkie?
No bo tak wyszło.
No to musisz umalować.
Nie pomalujesz.
Nie?
To amelinium.
Robić od takiej samej długowielkości.
No, okej, co następne?
Teraz numer 2.
Okej, robimy cyfrę 2. Chyba.
No, wszyscy czekają.
Świetnie, mogłabyś coś pomóc, a nie tylko tak stoisz.
Ja nie umiem tego robić.
To się naum. Będzie wyglądała nasza dwójka.
Kiepsko.
Że tak? Czy nie?
Wygląda jak odwrócona piątka.
No to jak, czym się różni dwójka od piątki?
Z dwójką. Nie no, w sumie z daleka jest okej. No tak chyba. Gdzie ja jestem?
Dobre pytanie. Gdzie jest Anila? Ja to nie wiem. No siemano.
No ja nie umiem tym chodzić. Mi tak jest dobrze z daleka, bo wtedy wszystko widzę. Co ty robisz? No czemu nie robisz tej trójki?
Bo nie wiedziałem, że następna jest trójka. Nie podpowiadasz mi w ogóle, wiesz?
No przestań tak robić, bo to dziwnie wygląda.
Po prostu się trochę wyginam. Rozciągam.
No to teraz 3.
Świetnie. Okej. Niech to będzie.
No to poćwiczyć.
Białe na białym. Średnio, średnio będzie...
3. Co ty robisz? Ty robisz E?
Tak nie wygląda 3? Sorry. Białe na białym też jest kiepskie. Dobra, biorę inny kolor.
Ciekawe, czy widzowie wiedzą, co to za kolor.
No ciekawe.
Ty wiesz?
Nie.
Czy to jest trójka?
No teraz lepiej. Każdy inny.
Jaki ma kolor?
Żółty. Teraz 4. Do roboty.
Świetnie, może teraz ty zrobisz?
Nie, dzięki. Ja będę patrzeć.
Opowiedz coś widzom.
Idzie owca.
Faktycznie, okej. Jak zrobić czwórkę?
Ale brzydki kolor.
Jaki?
Brzydki. Zielony.
Tak?
No całkiem nieźle. Ale kolor jest brzydki.
Anili nie podoba się ten zielony, a wam? Dajcie znać. Dla mnie zielony jak zielony, nie? Też taki ciemny trochę.
Teraz 5.
Jakaś podpowiedź, jak to zrobić? Okej, robię tą piątkę.
No właśnie.
Czy to wygląda jak 5?
Niech no spojrzę. No całkiem ładniej to za pierwszym razem.
O, super!
6. Do ilu tu trzeba?
Do 20 chyba, co?
O.
Damy radę? Widzu?
Jezu, to tak dziwnie wygląda.
Okej, robimy szóstkę. A jaki kolor miała piątka, tak by the way?
Niebieski. Granatowy.
Brawo, Anila. A to jakiś kurczak, może się z nim pobawisz. Wygląda na smutnego.
Nie, nie lubię kurczaków. Chyba że na talerzu. <laughs>
No to szóstka będzie gruba?
Mhm.
To za gruba.
Nie no, było dobrze. Nie, teraz jest... Tamto było ładniejsze.
Tak właśnie wygląda cyfra 6. Fajna?
Zgadza się.
Ma fioletowy kolor. Wy już powinniście to wiedzieć z ostatniego odcinka z kolorami, jakie kolory są.
Czemu tu we mnie rzucasz? Nie będzie widać, jak sobie idziesz tam dalej.
Anila się zgubiła, ale jak coś to wy nic nie wiecie, dobra? O, znalazłaś się, siema.
<laughs> Nie zgubiłam się.
Dobra, co tam dalej?
O, mój ulubiony kolor.
Że niby różowy?
<laughs> Różowa siódemka.
O, dziwnie to wyglądało, jakbym wymiotował różowym.
Okej, jak zrobić siódemkę?
No na pewno nie tak. Po prostu to musisz dać na prosto tą linię. Co ty robisz?
Siódemkę. Czy to wygląda jak 7?
<clears throat> Nie. Nie dawaj tej kreski na środku.
To co mam zrobić?
I zrób tutaj na górze jeszcze jedną tą kostkę.
Wygląda jak 1.
No to jest 7, teraz wygląda jak 7.
Nie wygląda jak 7.
A jak co?
Cześć, osiołku. Myślisz, że to jest siódemka? Spójrz na to. Ja bym tu dał jakąś. O.
Teraz to wygląda jak fy.
Nie, bo jest z drugą stroną. O.
Nie, wygląda źle.
To jest 7.
Brzydkie. A miało być ładne, różowe. Mogę ci tutaj coś zrobić?
Mhm.
Czemu ja nic nie mam?
Masz.
Co?
Różowy, patrz. Fajny?
A ja coś robię?
No, machasz ręką. Moi widzowie.
Dobra, chodźmy dalej.
Nie ma lekko.
Bierz się... Jezu, to tak blisko. <laughs> Za ósemkę.
Okej, jaki kolor mam wybrać?
Chodź.
Ktoś coś wie? Coś zepsułaś?
Nie.
Okej, świetnie.
Kazało mi umieścić blok. Umieścić.
Teraz wybiorę takie piękne kolory. Chyba będą piękne, chociaż nie wiem. Ale ten zielony bardziej się spodoba Emilii. Co tam robiłem? Jaka jest następna cyfra?
8.
A, okej.
No ten to jest ładny.
Jak?
Bardzo ładny.
Juhu!
Trochę jak kwiatek. Nie no, ładno, ładno.
Super. Lecimy dalej. Dzieciaki, czy wy już czegoś się nauczyłyście? Mam nadzieję, bo jak nie, to kapilot.
Nie mów tak.
Jak?
A jak nie, to coś tam. Jezu, coś mi się zepsuło.
Okej, co robię dalej?
Numer 9.
Dziewiątka. Jakieś podpowiedzi? Jak to ma wyglądać?
Jak szóstka, tylko do góry nogami.
Czyli grubas chyba. Tamto tu. A to tu, a to tu. I tak, tak, tu, tak.
O, super.
Czy to fuksja?
Według Minecrafta to purpurowy.
Według mnie to fuksja. No to teraz chyba 10.
No, czyli może wytłumacz widzom, o co chodzi z tą dziesiątką, że muszę połączyć dwie cyfry.
A wiesz jakie?
Nie mam pojęcia. Widzowie, jak zrobić numer 10? Aniela?
Może zacznij od jedynki.
Mogłabyś się trochę przesunąć, zasłaniasz kamerę. Dzięki. Okej, jedynkę.
No i co dalej?
No właśnie, dobre pytanie. Musiałem chyba dłuższą, większą zrobić. No to ja zostawię tak.
Ja bym dała 0.
A wy?
Umiesz?
Też dalibyście 0? Bo ja nie jestem pewny, trochę jej nie ufam. 0, 0.
Nie tylko to.
Czy tak wygląda dziesiątka?
Na pewno.
Świetnie! Cześć kurczaki.
Im chyba też się podoba.
Też tak sądzę. Okej, lecimy dalej. Więc?
Znowu nie wiesz, co dalej?
No cóż, nie uważałem na lekcjach.
<clears throat> Widać.
Byłem niegrzecznym uczniem.
11.
Okej, 11. To brzmi, jakby tam było dużo jedynek. Czy to prawda?
Jeśli 2 to dużo.
Mam zrobić 2 czy 1?
Dwie jedynki.
Robi się skomplikowanie.
Przestań we mnie. Czemu ja nie mogę rzucać?
No, nie masz klawiatury. Aniela nam psuje, Aniela nam psuje jedenastkę.
A to ja robię? Bo ja bym chciała, żeby wszystkie były różowe.
Tak dobrze nie ma. Kurczaki za to lubią żółty.
Teraz 12.
Czyli mam zacząć od dwójki?
Nie, od jedynki.
Znowu?
Mhm. Aż do 19 będziesz zaczynać od jedynki.
Wybiorę ten brzydki kolor, który ci się nie podobał.
No nie, nie ma innych? No okropnie.
Mam jedynkę. Jak się robi dwójkę?
Jak najszybciej. Dwójki nie umiesz robić. No chociaż to jakaś ci lepsza wyszła. Tamta nie była taka.
Widzicie? Coraz lepiej mi idzie.
No, jakbyś tak zrobił do 100,
Do 100 oszalałaś.
to byś poćwiczył dwójki. <laughs>
Okej, lecimy dalej.
No to teraz 13.
Szczęśliwe czy pechowe?
Szczęśliwe. Za zapopony.
Dobra, idę, idę, idę. Nie gorączkuj się.
Znaczy, że nic nie robię.
No i w tym jest problem. Bo mogłabyś coś zrobić. No cóż.
Zgaduj, co teraz.
Zacznę od jedynki. Jest. I teraz... Co z tą trójką?
Jak myślisz, co będzie dalej?
3.
Brawo.
Juhu! Puszczę jakiegoś fajerwerka, ale to może później.
Nie E jak przedtem. Nie E. Co ty robisz?
Nie E. Nie E.
No, nie bardzo.
Jest problem, Houston.
No, trzeba było zrobić to większe. Nie słuchasz. Ale tą jedynkę teraz też popraw. Bo wygląda to śmiesznie.
Anila tylko gada, a nic nie pomaga, widzowie.
Gdyby nie ja, to byś nie wiedział, co budować. Ja tu jestem mózgiem. <laughs>
Masakra. Postanowiłem, że puszczę ci świnię, okej?
Jaką świnię?
Taką.
No co? Fajna różowa. Gdzie ona jest? A tu. Nie, ona nie jest różowa. Ona jest jakaś łososiowa. I patrzy na mnie.
Ona tu jest. I patrzy na mnie. Fajnie.
No dobra, bierz się do roboty, nie śpiewaj ty.
Dobra, co tam następne, bo ja już się pogubiłem, widzowie.
14.
A, 14. Jaki mam wybrać kolor?
Ładny.
Czyli?
Różowy.
Oh my goodness. Zacznę od jedynki. Ups. A to ty mnie trolujesz?
Nie. No ładna była.
Co ty robisz?
Pomagam.
Cześć, owco. Anila, to ona ją uderzyła, jak coś, to nie moja sprawa.
Ojcz. Dobra, bo coś mi się tu przez przypadek nacisnęło. Ojcz, zrobiłam dziurę w ziemi. <laughs> Sorry. Problemy
Co ty mi robisz, Anila?
Nie ma. Chciałam zrobić kwadrat, ale mi nie wyszło.
No, świetnie. Dobra, co z tą czwórką?
No właśnie.
Więc sądzę, że to będzie coś takiego.
Ojcz, tu nie chciałam już.
No świetnie. Od razu lepiej.
O, dziura jest jakaś...
To mój znak.
No tak, Anila style, różowa mi. Okej, jedziemy dalej. Tarariraram. Lalalam. Więc?
No przecież mówiłam ci, że musisz zaczynać od jedynki.
No.
Większe.
Nie, bo potem jest takie długie.
No i jest fajne.
No nie wiem, ta mi się bardziej podoba.
No i co do tej jedynki?
No właśnie, co?
A co było poprzednio po jedynce?
4.
A co jest po 4?
Widzowie? Podpowiedź jakaś? Może owca?
No, raczej nie.
Okej. To chyba piątka. Jak to leciało? Nie.
No, pokaż, co potrafisz.
To będzie...
Prawo.
To będzie tak. Tu.
Mhm. Chodź, opcji. Trzymałam palec niechcący.
No i zrobiłaś dziurę.
No i co? I mówiłam, żeby zrobić większe. Teraz piątka jest duża, a jedynka jest... Oj, oj. O, tu tylko sobie zrobiłam screenshota. Zrobisz tą dziurę?
Nie.
A w co tam pójdzie?
Mhm.
<laughs> Dobra, to ja zrobię tą dziurę. No, no. Pa. <laughs>
Fajnie, fajnie.
Dobra, to moje znaki. O nie.
To znowu ja.
No tak było fajnie. Oj.
Może ty byś teraz coś zrobiła?
No robię cały czas.
Teraz zrobię coś dla was z drewna, ale to nie będzie domek.
No co?
To będzie następny numer. Następna liczba.
Następna liczba. Jeśli są dwie cyfry, to już jest liczba.
O. Mądra się znalazła.
No ktoś musi. 16. Co on robi? 10?
Jak wam się podoba drewniany styl?
Gdzie jestem? No całkiem nieźle.
Okej. Przejdźmy do następnej liczby, bo masakra, masakra.
Chodźmy dalej, no też tak myślę. I teraz ci nie podpowiem.
Widzowie, co jest dalej? Bo ja już nie wiem. Widzu,
Nikt ci nie pomoże.
zrobię jedynkę. Co ty na to?
No, może być.
Użyję tym razem jakiegoś magicznego bloku.
Ale ja takiego nie mam.
Spójrzcie na to. Co ja tam robię? 17?
Ale fajnie. Czemu 8 jest w 16? Znowu gdzieś nie? I znowu ta brzydka siódemka. Ta siódemka jest naprawdę brzydka.
Teraz jest ładniejsza?
Teraz jest za daleko od jedynki.
Nie poradzę, nie poradzę.
Wiesz tak? Napraw to.
Myślę, że jest dobrze.
Nie jest dobrze.
Widzu,
Nie jest dobrze. Łatwiej było jedynkę. Co ty robisz?
nikt nie widział tej dziury.
Widzieli wszyscy. Masakra.
No cóż, starałem się. Nic nie poradzisz. Kobiecie to nie dogodzi. To wiadomo.
Wiesz, że zrobiłeś ją tak samo jak była?
<laughs> W ogóle nie.
Oh my goodness.
O, trudno.
Dobra, dawaj 18, może ci pójdzie lepiej.
Nie zawsze wszystko wychodzi zgodnie z planem. Niestety. Dobra, 18.
Ja też to teraz mam. Czemu ty mi jakieś resztki tutaj dajesz?
Co zrobisz, jak zbierasz te śmieci?
Nie, ja nie chcę tego. Mogę to jakoś wyrzucić?
Nie mam pojęcia. Dobra, jedynkę już mam. Co tam miałem zrobić? Czekajcie, muszę sprawdzić, co było wcześniej.
18.
A, już wiem. Użyję tego purpurowego koloru.
Funkcja.
Gitara, nie?
Bardzo ładnie.
Słuchaj, jest problem.
Jaki?
Kończy się mur. Jesteś w stanie coś z tym zrobić?
No? Ja mam białego. A ja też mam takie coś?
Widzę, chyba nie starczy miejsca na 20. Nie wiem, co z tym zrobić. A wy wiecie?
Bo jakbyś zrobił tą 17 bliżej.
Nie moja wina. Okej, widzowie. Teraz zrobimy następną liczbę, jaką jest.
19.
A jak to zrobić?
A co słyszysz?
Słyszę dziewiątkę, to mam zrobić 9?
A od czego trzeba zacząć?
Od dziewiątki.
Nie.
Czemu tak daleko? Przecież to nawet na 9 nie wystarczy. Co ty robisz teraz, 9?
No tak, kazałeś robić 9.
Nie, nie kazałam, pytałam się, od czego trzeba zacząć.
Mam dziewiątkę.
Bo mieliśmy już ją wcześniej. A potrzebujemy 19.
No tak. Przecież wiedziałem. Hit?
I co z tym 20?
No cóż, przydało.
Właśnie bez sensu powiedzieli, że nie zmieści ci się 20, a przecież ty podobno nie wiesz, co jest dalej.
No bo nie mam pojęcia. Ale mała wróżka mi podpowiedziała. Świetnie, więc ostatnia cyfra, liczba. Ostatnia liczba na dzisiaj?
Liczba. 20.
To już wchodzimy na hard poziom, widzowie. Nie wiem, czy sobie poradzę.
Nie będzie jedynki z przodu.
Co ja zrobię teraz?
Dwójkę.
Ja wychodzę, nara.
To zabrzmiało dwuznacznie.
Wróciłem z dwójki, <laughs> coś. Dwójkę.
Ale musisz ją robić teraz.
Z tą dwójką to zawsze
Na żywo.
Z tą dwójką to zawsze problemy, naprawdę.
Bo u ciebie.
MG, dobra. Dwójka, jak to się... Tak, dobra.
No, to brzydka dwójka.
Ja nie wiem, o czym ona gada, naprawdę, widzowie.
Ty nie umiesz robić dwójki.
Każdy umie robić dwójkę.
Twoja dwójka jest... No dobra, nie taka zła.
Dobrze, że teraz zero mi nie pyknie raczej. Chociaż,
Czemu?
ona jest ideolo.
No, pięknie, pięknie. Dobrze, nie zrobiłeś tej dwójki brązowej.
Chyba lepiej byłoby zrobić brązową niż żółtą. Co myślicie?
Jest. Ja też tam chcę. Gdzie ja jestem?
Okej, na szybko jeszcze wszystkie cyferki, które dzisiaj poznaliśmy. Zacznijmy od zera, następnie jedyneczka, potem 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, później liczba 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. Mam nadzieję, że dzięki temu już umiemy liczyć do 20. Mam nadzieję, że Wam się podobało, widzowie. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę. Naciśnijcie przycisk subskrypcji. Będzie świetnie. Co myślisz?
Z dzwoneczkiem.
Okej, żegnamy się i do zobaczenia następnym razem. Bye, landos!